Witamy z żółtego szlaku w Górach Izerskich. Dzisiaj nasza druga i ostatnia wycieczka po Górach Izerskich, oczywiście w ramach Korony Gór Dolnego Śląska. Pierwszą, czyli Stóg Izerski, możecie sobie w odnośniku u góry sprawdzić. A my dzisiaj nie powiemy, gdzie Was zabieramy. Musicie to zobaczyć sami. Oczywiście postaramy się również ubarwić całą wycieczkę w jakieś ciekawostki historyczne, więc lecimy. Idziemy sobie dalej żółtym szlakiem i im jesteśmy wyżej, tym coraz więcej śniegu nam się na szlaku pojawia. Jest to taki zmrożony, roztapiający się śnieg, ale jeszcze z dość sporą pokrywą i trzeba uważać, żeby się tutaj nie poślizgnąć. Raczki mamy w plecaku, jeszcze ich nie zakładamy, bo tak naprawdę nie ma aż takiej potrzeby, ale wydaje mi się, że im wyżej będziemy, tym te raczki będą nam już potrzebne. Jedyne, co mam nadzieję, że nie powtórzy się sytuacja z naszej wycieczki na Stóg Izerski, który zdobywaliśmy praktycznie cały czas asfaltem. Tutaj mamy co prawda drogę leśną, ale bardzo łatwą, bardzo szeroką, no i bardzo równą. Mam nadzieję, że kiedy będziemy odbijali z żółtego szlaku na czerwony, to to się zmieni i zaczniemy wędrówkę po o wiele bardziej ciekawszym szlaku.
Korzystając z przerwy od wiatru, bo mamy z tym dzisiaj mały problem, jeżeli chodzi o nagrywanie. Jak widzieliście, zdobyliśmy Wysoką Kopę, czyli nasz pierwszy punkt kontrolny dzisiejszej wycieczki. Co prawda nie był to sam wierzchołek Wysokiej Kopy, ponieważ wejście na jej szczyt jest zakazane ze względu na ochronę cietrzewi i z tego względu pieczątka wraz z tabliczką szczytową znajdują się przy głównym szlaku sudeckim. Obecnie podążamy sobie do drugiego naszego punktu dzisiejszej wycieczki. Jaki to punkt? Dowiecie się za moment. W końcu doczekaliśmy się leśnych fragmentów szlaku. Super sprawa, trochę błotniście, ale coś genialnego, coś pięknego. Znajdujemy się na terenie nieczynnej kopalni kwarcu Stanisław. Za moimi plecami możecie stare zabudowania zobaczyć. I tutaj ciekawostka, właśnie kopalnia Stanisław jest najwyżej położoną kopalnią odkrywkową w Europie Środkowej. Kopalnia ta ma właściciela, lecz wydobycie nie odbywa się w niej tak naprawdę z jednego powodu, a mianowicie opłacalności. Przypomnijmy sobie, że jesteśmy ponad 1000 metrów nad poziomem morza. Dodatkowo wchodzi w rolę sezonowość wydobycia, bo w okresie zimowym ten teren jest dość mocno zaśnieżony, co na pewno wpływa w jakimś stopniu na koszty związane z wydobyciem materiału.
Ale my zdobyłyśmy ten wysoki coś tam i jesteśmy właśnie, schodzimy.
Wysoki Kamień zdobyty. Jeszcze pozostałości. <laughs> Jeszcze widać w tle wieżę widokową, na którą niestety nie udało nam się wejść, ponieważ była zamknięta. Podbiliśmy sobie tylko pamiątkowe pieczątki. No i wracamy na Rozdroże Izerskie, skąd rano zaczynaliśmy wycieczkę. Ale będąc jeszcze tutaj na Wysokim Kamieniu, opowiem Wam ciekawostkę związaną z tym miejscem, bo historia tego miejsca sięga XIX wieku, a dokładniej 1837 roku, kiedy to właściciele tych ziem wpadli na pomysł wybudowania schroniska. Po pewnym czasie do schroniska dobudowali wieżę widokową, lecz w 1882 roku nastąpił pożar i oba te obiekty doszczętnie spłonęły. Właściciele bardzo szybko podjęli decyzję o odbudowie schroniska i tak też się stało. Samo schronisko po II wojnie światowej popadało w ruinę oraz było grabione. Otwarto je ponownie bodajże w 1946 roku, lecz na bardzo krótko. Obecnie znajduje się ono w prywatnych rękach rodziny mieszkającej w Świeradowie Zdroju, która postawiła na nowo, kompletnie nowe murowane schronisko oraz tą wieżę widokową, którą mogliście oglądać. I co ciekawe, budowa wieży została już ukończona i wieża dla turystów została otwarta w 2023 roku. No, nam się nie udało popodziwiać widoków z niej, ale co się odwlecze, to nie uciecze, więc na pewno tutaj wrócimy. Lecimy z powrotem do samochodu. Do usłyszenia, bo mamy problemy z bateriami w gimbalu, jak i w samej kamerze, więc pożegnam się z Wami tutaj, ale może jeszcze gdzieś się na zejściu zobaczymy.
Powoli dochodzimy do rozdroża Izerskiego. Udało się nam zejść. Schodziliśmy zielonym szlakiem i to dość dziko, można tak powiedzieć, przynajmniej ja tak mówię, że jeżeli szlaki są oczywiście znakowane, ale poprowadzone po takim dzikim zboczu, to można powiedzieć, że schodziliśmy na dziko. I to dość stromym zboczem, więc jeżeli planujecie wchodzić na Wysoki Kamień, czy też Wysoką Kopę właśnie zielonym szlakiem od Rozdroża Izerskiego, to przygotujcie się, że na dzień dobry czeka Was dość mocna wspinaczka. Ale nie zniechęcajcie się, bo wyżej już jest super. Ostatnim tchnieniem kamery dzięki, że byliście. Dzięki za wspólny spacer. I do zobaczenia w Karkonoszach, bo to nasze kolejne cele.